Witam Państwa bardzo serdecznie. A dzisiaj, drodzy Państwo, kolejne wielkie wydarzenie z udziałem Sławosza Uznańskiego. Ja naprawdę myślę, że ta cała krytyka kierowana w stronę pana Sławosza, ona była w ogóle niepotrzebna. Ona była w ogóle niepotrzebna, bo to jest naprawdę wielki człowiek i jego zasługi w ogóle dla Polski są przeogromne. My go po prostu nie docenialiśmy, bo w gruncie rzeczy my tam nie wiemy, co on tam jeszcze zabrał ze sobą w ten kosmos. No skąd to możemy wiedzieć? No, czy załadował jakiś plecak, czy może tam w coś w pudłach, w kartonach tam nawiózł w ten, prawda, na tę stację kosmiczną gdzieś tam, gdzie przebywał i przeprowadzał tajne i póki co jeszcze nikomu nieznane badania. Bo my jakoś mało wiemy o tej misji kosmicznej, za którą zapłaciliśmy wiele miliardów euro, dolarów, to można tam przeliczać, bo to i tak są kwoty blisko siebie po tym przeliczeniu, po tym przeliczniku, prawda, obecnym. No ale te kilkadziesiąt miliardów należało wydać na to, żeby Sławosz poleciał w kosmos. No i tak powolutku, powolutku dowiadujemy się tego wszystkiego, co tam się, prawda, w tym kosmosie działo. No na początek były te pierogi, prawda, no były pierogi, były tam pierogi ruskie, jak smakują w kosmosie. Nie wiemy, jak z kapustą, jak z grzybami, jak z mięsem ewentualnie, czy mięsko tam lepiej smakuje w tym kosmosie, tego nie wiemy. Ale zasługi dla oczywiście całej branży tam hotelarsko-restauracyjnej przy okazji tego KPO nieszczęsnego, prawda, ale zasługi dla tej całej branży, no to muszą być już bardzo duże, no bo oni też mogą powiedzieć na przykład, że to są te pierogi, prawda, dokładnie, które Sławosz jadł w kosmosie. Znaczy się według tej receptury, bo wiadomo, że nie zawiózł tam palety pierogów, albo nie wiem, 10 ton pierogów zawiezione w kosmos i na przykład potem sprzedawane jako pierogi z kosmosu. No ale wiemy, że te pierogi ruskie tam, prawda, w kosmosie źle smakują, natomiast na Ziemi już lepiej smakują, prawda. No ale teraz jest kolejna sytuacja, słuchajcie, w nawiązaniu do konkursu Chopinowskiego. No i posłuchajcie Państwo sami.
Uroczysty akt przekazania Mazurka, który był w kosmosie. Pan Sławosz Uznański-Wiśniewski w naszych kręgach znany jest jako człowiek, który zabrał Chopina w kosmos. Któregoś dnia zadzwonił telefon z Polskiej Agencji Kosmicznej z pytaniem, co byśmy powiedzieli na to, jakby Chopina zabrać w kosmos. Powiedziałem, że zapytam szefa. Dyrektor Szklener powiedział: w kosmos? Bardzo proszę.
Dzięki panu Sławoszowi, dzięki tej inicjatywie metafizyka spotkała się z fizyką po raz pierwszy od historii filozofii europejskiej.
A mówiąc poważnie, potraktowaliśmy to jako bardzo poważny symbol wyboru tego, co jest dla nas ważne, dla nas Polaków i dla nas ludzi.
To zdecydowanie ogromny przywilej dla mnie i ogromna duma reprezentować nas wszystkich, reprezentować Polskę, ale również Polskę poprzez kulturę, muzykę, sztukę, co jest takim niesamowitym wymiarem symbolicznym, mam nadzieję, że dla nas wszystkich. Niestety na stacji kosmicznej nie miałem okazji posłuchać w ogóle muzyki ze względu na brak czasu. Natomiast ten moment wyciągnięcia elementów polskich i nut Chopina bezpośrednio w tym naszym oknie na ziemię Kupola, to był dla mnie taki ogromny symbol i oglądanie tych nut z widokiem z powrotem na ziemię.
Tylko dodam, że jest to element naszej kultury nie tylko przez fakt, że napisał ten utwór Fryderyk Chopin, ale jest to podarunek zapisany w sztambuchu Marii Szymanowskiej, pierwszej polskiej pianistki, pierwszej de facto zawodowej pianistki na świecie. Nie mogę się oprzeć właściwie pewnej refleksji, że Chopin, że te nuty, że ta muzyka przez chwilę była w domu. Dlatego, że wiele osób uważa, że jest to muzyka nie z tej ziemi, że jest to muzyka niebiańska. Więc z powrotem do nas wrócił na ziemię Chopin.
No ja też mam wrażenie, drodzy Państwo, że jeśli chodzi o brnięcie w te wszystkie absurdy, to jesteśmy na pierwszym miejscu na świecie zdecydowanie. Bo ja się zastanawiam, co takiego żałosnego jest w gruncie rzeczy w tym Sławoszu, słuchajcie, Uznańskim. Jakieś to jest takie niewydarzone, jakieś to jest takie po prostu, nie chcę mówić już dziecinne, trywialne, bo on zabrał nuty Chopina, słuchajcie, Mazurka As-dur. Nie wiem, czy Państwo słuchaliście tego Mazurka As-dur. No nie, można sobie wysłuchać tam, prawda, na YouTubie, jaka to muzyka, jakie to nuty zostały wzięte w ogóle w kosmos, no ale Mazurek to jest też takie ciasto, to ja nie wiem, to my chyba idziemy już w kosmos taki gastronomiczny poniekąd, no bo tutaj nie chcę się oczywiście śmiać z wielkiej muzyki Chopina, no ale on zabrał ze sobą nuty w kosmos, słuchajcie, i przed wylotem w kosmos, prawda, ta agencja kosmiczna zadzwoniła do Instytutu Chopina, czy mogą zabrać nuty. Oni powiedzieli tak, zabierz te nuty, super. I Sławosz wziął te nuty, prawda. Nuty były w kosmosie, tak, były albo nie były, bo tego nie wiemy, słuchajcie. Tak nie do końca wiemy, czy były, czy nie były, bo tych danych mamy póki co jeszcze bardzo mało. No bo wiemy, że były pierogi podobno, ale też nie wiemy do końca, czy jak te pierogi tam smakują, bo ja też mogę powiedzieć, jak pierogi w piekle smakują. No kto mi powie, że ja tam nie byłem w tym piekle, jak ja byłem. W zasadzie codziennie w tym piekle jestem. No przecież tu wszyscy jesteśmy w tym piekle, bo w tym piekle żyjemy. Ale on zabrał te nuty, słuchajcie, i powiedział, że nawet nie miał czasu, żeby wysłuchać tego Mazurka tam. No nie miał czasu, no to może tego Mazurka w ogóle nie słuchał, no ale nuty zabrał. I teraz my mamy nuty w Instytucie Chopina, dyrektor odebrał, prawda, mamy nuty, które były w kosmosie, słuchajcie. I możemy pokazać, o zobaczcie, to są nuty, które były w kosmosie. I to jest wielkie osiągnięcie.
To jest wielkie naprawdę osiągnięcie. Ja się zastanawiam, dlaczego, drodzy Państwo, rzuca nam się tego typu bzdury, ale mówię, w świecie absurdu to już jest rzecz naturalna. On tam zabrał jeszcze serduszko z Wielkiej Orkiestry Świątecznej, prawda, Przemocy. Jak to się kiedyś Linda się przejęzyczył oficjalnie, jak w Spodku była ta uroczystość dawno temu, jak oni tam walili naprawdę ze szklanek, to Linda wyszedł na scenę, pamiętam, były te relacje, no i tam doszło do przejęzyczenia, prawda? Ale zabrał to serduszko jeszcze Wielkiej Orkiestry, to słuchajcie, jak będzie Wielka Orkiestra Świątecznej, prawda, tej działalności satanistycznej już w styczniu, czy tam kiedy to jest? W styczniu, tak, na przełomie tych roku się to rozpoczyna, zdaje się, jednego i drugiego, prawda, to wydarzenie zachodzi na siebie, to będą już, słuchajcie, będzie można kupić słoneczko, mówię, no słoneczko <laughs> będzie można kupić, prawda, słoneczko kupimy, słoneczko jedzone łyżeczką, ale będzie można kupić serduszko od Sławosza, słuchajcie, to ja nie wiem, kto zapłaci za serduszko od Sławosza z tego kosmosu, to już miliony, tam miliardy, to Owsiak już naprawdę będzie opływał w kosmiczne, bajońskie kwoty tutaj tego zarobku. Zabrał też wiersze, słuchajcie, Szymborskiej tam i chyba jeszcze jakieś duperele wszystkiego tam pozabierał, nie wiadomo co. I teraz to będzie pokazywał i będzie to wręczał. A teraz skoro jest oczywiście konkurs chopinowski, no to mamy nuty Chopina i te nuty były w kosmosie. No nie wiem, co może sugerować o tym, że wiemy, że te nuty były w kosmosie, oprócz tego, że ktoś powiedział, że one były w kosmosie. Nuty Mazurka As-dur plus pierogi, póki co już teraz krążą po internecie. No nie śmiejemy się oczywiście z wielkiego naszego kompozytora, który momentami gra muzykę jak pijany gondolier naprawdę. Zresztą to nie jest tylko moje, drodzy Państwo, to nie są tylko moje wnioski, bo ktoś zasugerował wcześniej, że momentami ta muzyka Chopina to rzeczywiście jest jak muzyka pijanego gondoliera. No ale mamy Chopina, no to ja myślę, że następnym etapem to może będzie Schopenhauer już, no bo w przypadku Schopenhauera takich krytycznych refleksji dotyczących życia, no to też było bardzo dużo, no ale Schopenhauer to już by się dzisiaj źle kojarzył, bo to był Niemiec. Więc z tego akurat zrezygnujemy. Ale słuchajcie, nie wiem jak wy się do tego oczywiście odnosicie, ale to jest tak żałosne, słuchajcie, że ten naukowiec jakiś rzeczywiście się pojawia. Chodzi w tym kombinezonie, słuchajcie, jak jakiś pajac taki kompletny, z tą swoją dziunią śmieszną w tych telewizjach śniadaniowych. Tu jakieś inicjatywy kulturowe, prawda, żywieniowe, gastronomiczne, tam nie wiadomo już jakie dosłownie. A badania naukowe w dalszym ciągu, słuchajcie, są jedną wielką tajemnicą. I to jest tajemnica chyba Poliszynela, coś mi się zdaje, bo tu spotkania prawdy z prawdą nie będzie. Ale póki co jest spotkanie metafizyki podobno z fizyką było, bo Chopin wrócił do domu. Wrócił do domu tam, prawda, poleciał w kosmos Chopin, nuty Chopina poleciały do domu, bo to jest muzyka niebiańska, to tam już jest niebo w tym kosmosie. Zobaczcie, bo myślałem, że jeszcze wyżej gdzieś, ale nie.
Ale nie, ale wrócił do domu i on już chciał być w domu, a oni go z powrotem na ziemię do tego piekła po prostu wciągnęli. No i tutaj widzicie, sakrum jednak świętość będzie leczyć nasz polski naród. No ja myślę, że to jest niemożliwe, bo sztuka nie dokonała żadnego w ogóle przewartościowania ludzkich umysłów. A dlaczego tak się stało, drodzy państwo, że tyle tej sztuki wytworzono, prawda? Jeśli chodzi o kwestię kompozycji harmonicznych, alikwotów w muzyce, czyli harmonii, muzykologii tam, prawda? No to ja myślę, że jeśli chodzi o kwestię muzykologii, to Chopin by się nie nadawał. To tam za mało jest tego, prawda, takiego rozgardiaszu, ja bym to nazwał, żeby nikogo nie obrażać oczywiście, no ale muzyka, gdzie jest najwięcej związków harmonicznych, alikwotów, to jest Mozart. No tak się stało, no i to oczywiście ma leczyć ludzi, ale jakoś tak ciężko idzie, mówię, jeśli chodzi o kwestię tego leczenia. Słabo to idzie, muszę powiedzieć, tutaj to nawracanie tego ludzkiego gatunku, że to muzyka ma uduchowić tego człowieka, umoralnić, no ale tutaj same diabelstwo, prawda, tu patusy, prawda, ci seryjni, to bardzo często Adolfy lubiły słuchać tych wszystkich kompozycji klasycznych. Ludzie drodzy. Bacha też, te koncerty Bacha, prawda, tutaj. No ale na świecie jest coraz więcej i głupoty, harmonii brakuje i harmonii nie będzie. Będzie dysharmonia, chyba że harmonia, jaką nam zaprowadzi taki na przykład dzisiaj Trump nam zaprowadzi porządek i wszystkie dżitki tam, tutaj, oni ci zaprowadzą porządek. To będzie czysta harmonia, taka harmonia dla nich, prawda, odpowiednia. No bo to jeśli teraz przychodzi taki król pustkowia i burzy harmonię, prawda, czyli wrzuca moralne zło, nie mówię, że destruktywne, ale moralne zło na służbie powstawania prawdy, żeby się prawda mogła rodzić, to takie moralne zło zostanie zgniecione w zarodku, bo musi być harmonia, a harmonia podlega zawsze jakiemuś prawu przyrodniczemu, czyli ktoś przychodzi, zaprowadza porządek, władzę, koniec, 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 a reszta idzie na stos do spalenia. No, ewentualnie ktoś by siłą mógł zadziałać, prawda? Wtedy toczymy boje na zasadzie wojna z wojną, prawda? Się o tutaj, prawda? Jedna głupota z drugą głupotą walczy o prym na świecie, tak byśmy to mogli powiedzieć. Siłowe rozstrzygnięcia, no a prawda rodzona na gruncie rozumu, tam przekonywanie, prawda, wpuszczanie, prawda, wpuszczanie metafizyki w puste ludzkie umysły, bo metafizyka polega tak naprawdę na rodzeniu prawdy. No bo na czym innym ma polegać? To nie jest jakiś świat tam, prawda, stworzony, w którym jesteśmy, czy osiągamy stan jakiejś homeostazy. Nie, to nie jest tego typu świat. Wszystkie pojęcia takie jak dobro, piękno, prawda, to są pojęcia, które w dalszym ciągu nie są definiowalne. Bo one są w trakcie powstawania, one mają być rodzone w gruncie rzeczy, ja bym powiedział, ze społeczeństwa, z całej struktury tego, co mogłoby mieć wpływ na stwarzanie krajobrazu rodzonego w każdej epoce, a my w każdej epoce jedynie patologię przenosimy na kolejne pokolenia, prawda? Bo ktoś zdobywa władzę, ktoś krępuje postęp kulturowy i następnie to wszystko się wywala na śmietnik, prawda? Przychodzi coś nowego i zastępuje to całe diabelstwo. Wtedy mówimy, znowu będzie dobrze, znowu będzie pięknie i w następnej epoce znowu nie jest pięknie, znowu nie jest dobrze, bo jak mówię, postęp jest zatrzymany, ale mamy za to metafizykę w takiej muzyce Chopina. Ja pamiętam kiedyś, drodzy Państwo, że Była taka sytuacja, że oni tam w kosmos wysłali kapsułę. Nie wiem, czy pamiętacie. Jakaś tam kapsuła i ona wędruje podobno, słuchajcie, dalej przez te wszystkie galaktyki. To ona może już do nieba doleciała, ja nie wiem. Ja nie wiem tego naprawdę, ale to wam powiem jeszcze w sekrecie. Tam były jakieś dziwne rzeczy tutaj zapisane. Kim to my jesteśmy? My z Ziemi, tutaj wielcy ludzie. I oni w tej kapsule tam jeszcze, nie wiem, czy pierogi tam też wysłali, być może tak. Ale pamiętam, że tam była wysłana płyta Pink Floyd, tak. Dark Side of the Moon. Ciemna strona Księżyca. No ja myślę, że my jesteśmy po ciemnej stronie czarnej, prawda, D. Tak bym to nazwał. No i taki naukowiec, słuchajcie, ja sobie wyobrażam, ja sobie nie wyobrażam, ja wiem, że tak naukowiec wygląda. To jest człowiek szalony, słuchajcie, to jest postrzelony człowiek w ogóle. To jest człowiek, który zwariowałby w tym pierwszym momencie, gdyby tam w tym kosmosie był, to by wiersze zaczął pisać, prawda? Takie są też doświadczenia w kosmosie, ale to są głębokie refleksje. To sam fakt, że człowiek wylatuje w kosmos, już musi być wielkim przeżyciem, a on opowiada o jakichś głupotach, jakichś pierdołach nieznaczących. Szkoda, że jeszcze tutaj naprawdę nie czytał wierszy Wisławy Szymborskiej, starej, słynnej stalinistki, bo zabrać w ogóle pierogi w kosmos, wiersze tam, prawda, Szymborskiej, usta Stalina jak malina, to chyba tam sobie to czytał, to może to o to chodzi. Ale zobaczcie, drodzy Państwo, jak to teraz po prostu wszystko wygląda, jakie to jest trywialne. Jakiś instytut, prawda, Chopina, on tu pokazuje nuty w kosmosie, ludzie drodzy, to jest to wielkie odkrycie, wielkie osiągnięcie. Mazury, prawda, baby, babki Mazury, prawda, pierogi. No i tu wszystko, ja myślę, że do tego wszystkiego to pasuje bardziej, nie wiem, Zenek Martyniuk czy jakiś inny dziwoląg niż, prawda, Chopin. No ale Chopina tutaj mamy, bo jest przy okazji konkurs chopinowski, więc już za chwilę poznamy zwycięzcę tego konkursu chopinowskiego, bo oni się nie mogą dogadać, kto lepiej gra tego Chopina tam, bo są cały czas jakieś walki, kłótnie. Jeden mówi, jak pięknie zagrał tego Chopina, a drugi mówi, ale brzydko zagrał tego Chopina, bo ta ręka nie była tak ustawiona, bo powinna być tak ustawiona, a on powinien to zagrać szybciej, legato, on staccato i tak dalej, i tak dalej. A my tutaj mamy, drodzy Państwo, głupato. Głupato, absurdato, vivace. Tak to wygląda. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Ej!
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.